A dzisiaj będziemy mieli fajny challenge. Będę spał na trampolinie. Juhu! O, tego nie widzieliście. A wy wiecie, co dzisiaj jest? Nadajemy na żywo. Widzieliśmy Spidermana. Jest czerwony i się ukrywa. Kto to naprawdę jest? Jak chcecie poznać, kto to jest naprawdę Spiderman, to musicie ze mną widzieć go. To chodź, musimy go najpierw, będziemy patrzeć, gdzie on dziś, gdzie jest, tutaj jest. Tutaj go nie ma. Halo? Jest Peter. Kto to Peter? Pająk. Uuu. Wow, jak się nazywasz? Wiadomość z ostatniej chwili. Peter Parker to Spiderman. O nie, musimy szybko uciekać. Pam, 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 para, pam, pam, pam. Uff. Uff. Udało nam się. Jak się wam podobało, dajcie lajka, subskrypcję i pa, pa. Pa, pa.